Dzień dobry, witam Was wszystkich serdecznie. Dzisiaj Wam chciałem opowiedzieć o farbowanych rybach, bo jest kwestia tego typu, że nie wiem, czy wszyscy wiedzą, ale występuje masę farbowanych ryb w sklepach zoologicznych. Ryby są te farbowane na parę sposobów. Najprostszy sposób farbowania ryb to jest na przykład przeźroczka indyjska albo ta tetra tutaj. Są nakuwane igłą i w strzykawce jest tusz. No i są nabijane tuszem. I tak jak tutaj widzicie, ja bym takiej ryby nigdy nie kupił, tylko zamieniłem się za rośliny. I specjalnie o tym kręcę film, bo ryby te, raz, że to jest katowanie, dwa, że dużo ryb na pewno zdechnie, trzy, że są słabsze i mogą być chore. Tutaj jest tetra czerwona, tutaj jest tetra zrobiona na niebiesko. I tak jak mówię, po prostu ja bym takich ryb nigdy nie kupił, tylko zamieniłem się za trawki. I nie polecam wam kupować takich rybek, bo jak to podrośnie, tusz się rozpłynie i paskudnie to wygląda. I tak jak mówię, ryby są farbowane na kilka sposobów i w sklepach zoologicznych wciskają wam kit o nowych odmianach. Także poczytajcie sobie na internecie. I ja bym wam nie polecał kupowania tego typu ryb, bo przyczyniacie się do katowania tych ryb, do tego, że masę tych ryb zdycha. No i na pewno nie są takie zdrowe jak normalne, naturalne ryby. A na przykład przeźroczka indyjska jest bardzo ładna, przeźroczysta, a nie wypaprana kurczę tuszem, który za jakiś czas się rozpłynie, rozpapra. No i wygląda to kurde jak mazidło. Także ja osobiście tego typu ryb nie polecam, ale to jest wasz wybór, wasze zdanie. Ciekawy jestem, jakie będą wasze opinie na temat farbowanych ryb. Na jednym z filmów nakręciłem przeźroczkę indyjską, jak występuje w przenajróżniejszych kolorach farbowana, tylko był to film muzyczny bez mojej mowy. No tutaj wypowiedziałem swoje zdanie na ten temat. Także ciekawy jestem waszych opinii, co o tym sądzicie. Napiszcie w komentarzach, jeśli film wam się spodobał. Nie zapomnijcie subskrypcji i dzwoneczka i serdecznie zapraszam na mój kanał Milano 1970 Wajda, związany z akwarystyką, elektroniką i majsterkowaniem. Dziękuję, na razie.